Witajcie w Strefie Słuchacza, miejscu, gdzie pasja spotyka się z inspiracją. Zapraszamy Was na rozmowy z niezwykłymi gośćmi, którzy z entuzjazmem dzielą się swoimi zainteresowaniami. To przestrzeń dla młodzieży, która szuka pomysłów, motywacji i ciekawych historii. Zostańcie z nami i odkryjcie, jak fascynujący może być świat pasji.
Też cięcia.
Czy to idzie w ogóle?
Tak, nagrywa się.
Dobra. To poczekaj, musisz trzasnąć drzwiami.
Będziemy też...
Witam serdecznie w drugim odcinku naszego podcastu Strefa Słuchacza. Kolejny gość to uroczy, wieloformatowy, wielowątkowy, chciałoby się też powiedzieć, człowiek renesansu, Daniel Tatarek.
Dokładnie tak.
Daniel, pojawiasz się w klubach Wolna Strefa przy okazji zajęć ekologicznych, ale wiem, że twoje zainteresowania są wiele szersze. Czy mogę powiedzieć, że ty jesteś rolnikiem?
<laughs> Dziękuję za piękne przedstawienie mnie jako człowieka renesansu. To jest dla mnie miód na uszy i na serce.
Miód nieprzypadkowo, ponieważ jesteś pszczelarzem też.
<laughs> Może sam pszczelarzem nie jestem, ale pasiekę mam i to dość dużą.
Aha.
Ale tak, wracając do samego początku. Pojawiam się w klubach Wolna Strefa, prowadząc warsztaty ekologiczne, zwłaszcza w zakresie gospodarki odpadami, śmieciami.
Specjalista od recyklingu.
Specjalista od recyklingu i śmieci. A śmieci są tematem no, takim śmierdzącym dość, ale staram się je odczarować, żeby właśnie wyglądały lepiej niż... żeby te skojarzenia były lepsze niż te, które tak się w nas zakorzeniły do tej pory.
Mnie się wydaje, że ty jednak zamieniasz bardzo często rzeczy bardzo pachnące. Pamiętam te twoje roboty, chodziki, jeździki, nie wiem jak to nazwać w ogóle. Robi to furorę wśród dzieciaków i powtarza, że to pojazdy, które zostały wykonane w całości no właśnie, ze śmieci, czyli urządzeń, które kiedyś służyły do czegoś, a potem dano im drugie życie.
Tak jest. Ja, tak jak wspomniałem, staram się odczarować śmieci, bo to, że coś dla ciebie słuchaczu, albo dla ciebie, Kolka, jest śmieciem, niekoniecznie śmieciem musi być dla mnie, czy dla kogoś, kto potrafi z tym śmieciem, ten znowuż, coś zrobić ciekawego. Na przykład tutaj wspomniałeś o łazikach, jeździkach. My jako Fundacja Odzyskaj Środowisko prowadzimy taką akcję rokrocznie, gdzie udostępniamy studentom Politechniki Świętokrzyskiej możliwość wyprodukowania zdalnie sterowanych, nazywamy to łazikami z recyklingu, dlatego że są bezpośrednim nawiązaniem do misji kosmicznych. I takim właśnie sprzętem tutaj po klubach Wolna Strefa jeździłem jednym.
Po naszym kosmosie.
Tak, mieliśmy tutaj naszą czasoprzestrzeń stworzoną i tutaj robiliśmy badania, pobieraliśmy próbki z płytek za pomocą wiertła, które jest przymocowane do CD-ROMa.
Niesamowity projekt, niesamowita możliwość pokazania wartości odpadu.
Jeszcze jedna taka dygresyjka pod tytułem Daniel, jesteś mężczyzną, dla którego kolory się liczą. Kolory opakowań, kolory worków. To ma dla ciebie ogromne znaczenie, tak?
Tak jest, tak jest. W nawiązaniu do tego, jak bardzo kolory mają dla mnie znaczenie, mam rozumieć, że chcesz zapytać mnie o kolory worków i tego, w jaki odpad do jakiego worka ma trafiać.
Tak. Znaczy wiesz, na pewno możemy skorzystać z tej okazji, przeprowadzić taką maleńką edukację, bo wiesz, ja zawsze mam wątpliwości, czy karton po mleku to jest jeszcze karton, czy już jest po mleku, czy biologiczny, czy już jest plastikowy, bo foliowy.
Tak, znaczy to niektóre sytuacje, jeśli chodzi o odpady, są skomplikowane na pozór, bo jeśli już jakby tą wiedzę zdobędziemy, to jest dla nas to oczywiste, ale dla przykładu ten karton, o którym wspomniałeś, no jest kłopotliwy właśnie na pierwszy rzut oka tylko, bo mówimy karton. No to karton kojarzy się z tym, że jest papierem kartonowym.
Celuloza i tak dalej.
Tak, tak. Tylko że gdyby karton po mleku składał się wyłącznie z tej celulozy, o której wspomniałeś, to to mleko by bardzo szybko przez ten karton przesiąkło. Stąd rozwiązania technologiczne w kartonach, w opakowaniach kartonowych są takie, że między warstwami kartonu dodatkowo jest zamontowana dodatkowa warstwa aluminium, ewentualnie innych metali czy tworzyw sztucznych, które to izolują ciecz od samego kartonu. Stąd automatycznie ten odpad staje się odpadem wielomateriałowym, tak zwanym odpadem wielomateriałowym, to jest kartonem połączonym z plastikiem albo z metalem.
Czyli kolor worka
Żółty. Żółty. Tego worka zielonego wyrzucamy tylko i wyłącznie, albo wyłącznie odpady opakowaniowe, szklane odpady opakowaniowe.
i butelki.
Tak, butelki i słoiki i realnie nic więcej. Nie ceramika, nie miski, nie talerze. To wyrzucamy do odpadów też nie.
Okej. Szyba z okna. Okej.
Szyba z okna najlepiej do PSZOK-a od razu zawieźć, do punktu selektywnej zbiórki odpadów komunalnych. A wszystko co... Stąd właśnie ten paradoks, że do szkła nie wyrzucamy szkła de facto, tylko wyrzucamy same opakowania szklane, czyli słoiki, butelki. I na tym realnie możemy zakończyć całą dywagację. Reszta odpadów, które wydają się nam szklane, czyli na przykład właśnie to, co wspomniałem, plus lustra, termometry, te stare szklane, takie rzeczy do albo czarnego worka, ewentualnie jeśli są śmieciami dużej objętości, dużej powierzchni, dużej wagi, do PSZOK.
Przejdźmy teraz do pszczół.
Powiedz mi właśnie, czy ty masz z nimi jakiś związek? To jest tak, że to jest stworzenie, które cię jakoś inspiruje?
Można by rzec, że mam z pszczołami taką kalkę z angielskiego zapożyczę, love-hate relationship, z tego powodu, że pracuję w fundacji, która zajmuje się ochroną dzikich zapylaczy oraz propagowaniem występowania pszczoły miodnej na terenie miast, dlatego że mamy 14 pasiek na terenie całej Polski.
Ja słyszałem, że na Politechnice Świętokrzyskiej na dachu.
Tak, znaczy do pewnego momentu była na dachu, nie da się ukryć, że w tym momencie już na dachu nie jest, ale jest nadal na terenie Politechniki Świętokrzyskiej.
Nie ma jej tam.
Mamy własną pasiekę założoną, właśnie pasiekę zrobioną z, tutaj wracając do początku historii, z elektrycznych śmieci, dlatego że nasze pasieki są dosłownie zrealizowane albo wyprodukowane z bębnów od pralek, zużytych bębnów od pralek. Nasze ule są bardzo charakterystyczne i nie da się ich porównać do niczego innego. W momencie, w którym ktoś je raz zobaczy, to będzie wiedział już na pewno, że należą do nas.
Czy można powiedzieć, że miód jest tam na okrągło?
Tak, może kręcony na okrągło. A wrócę jeszcze, dlaczego mam love-hate relationships z pszczołami. Love dlatego, że zawodowo po prostu się nimi zajmuję i się nimi opiekuję, można by rzec.
I pewnie lubisz miód.
I lubię miód, tak, lubię miód, ale hate dlatego, że niestety zostałem przez naturę obdarowany uczuleniem na pszczoły.
Aha!
Jestem alergikiem, gdy zostanę użądlony, bo takie sytuacje się zdarzają, to nie jest nic nadzwyczajnego.
Świetnie.
No, puchnę, <laughs> puchnę, niestety puchnę.
Ale to nie jest ten przypadek, że musisz być ratowany natychmiast.
Nie, na szczęście adrenaliny dosercowo nie muszę mieć podawanej, ani przyudowo też nie.
Aha.
Po prostu nie czuję się komfortowo, ale jestem w stanie tą ofiarę przeżyć, dlatego że no, mimo wszystko te pszczoły są super. Mam, można by rzec, dość dużą pasiekę, dlatego że około na ten moment 35 rodzin pszczelich, więc mam przestrzeń i możliwość na to, żeby bawić się tematem miodowym też, by robić z tego miodu różne fajne rzeczy. I to jest taka piękna historia. Połączyliśmy winnicę, która jest samopylna i nie potrzebuje wcale do pszczół do swojego egzystowania, z pszczołami, które to zapylają wszystkim sadownikom wokół, czy to sady jabłoniowe, czy czereśnie, czy rzepak, którego w tym roku w okolicach mojej winnicy było bardzo, bardzo dużo.
Jeszcze dwie rzeczy. Czy to Że ty jesteś człowiekiem w ekologii tak zwanej, światłym, wykształconym, przesiąkniętym. Czy to się przekłada, może to głupie pytanie, na twoje codzienne życie? Czy to jest tak, że zdajesz sobie z tego sprawę, że ta ekologia towarzyszy ci na co dzień, że to zajmujesz się nią od swojego stołu, od butów, od podstaw?
I zarówno zawodowo, jakby tą wiedzę, którą posiadam, dlatego że faktycznie poświęciłem parę lat studiów na to, żeby uzyskać tytuł, jak to nazywam, ochroniarza środowiska, bo jestem magistrem ochrony środowiska.
Mhm.
Tą wiedzę, którą posiadłem, i zarówno przekładam na codzienne swoje życie pozazawodowe, jak i zawodowe. Sieję łąki kwietne, tak żeby tam jak największa bioróżnorodność panowała. Staram się nie używać żadnych insektycydów, tym bardziej, że mam pszczoły, które nie chciałbym, żeby rykoszetem oberwały. Staram się wykonywać jak najwięcej zabiegów w sposób fizyczny, a nie chemiczny. Jak najmniej stosować herbicydów, jak najwięcej wykonywać pracy fizycznej. To jest podstawa w uprawie winorośli, czy uprawie jakiejkolwiek sadowniczej, która minimalizuje szkody, które no jako człowiek, jako rolnik, no chcąc nie chcąc, temu środowisku, no, jakie krzywdzimy w ten sposób. Ale to jest ta część zawodowa. A jeśli mówimy o życiu takim prywatnym, całkowicie już odcinając się od tematu uprawy roli, to tak, każda praktycznie decyzja, jaką podejmuję, zwłaszcza konsumencka, bo to jest jakby clue wszystkiego, jaką podejmuję, jest teraz umotywowana faktem chęci jak najmniejszego eksploatowania środowiska w dosłownie tej codzienności. Wolę wydać więcej pieniędzy na produkt wyższej jakości, który wiem, że będzie spełniał swoje zadanie albo będzie działał dłużej, niż kupić produktów kilka, które będą ekwiwalentem tego jednego.
Czy uważasz, że nie ma innej drogi, że myślenie ekologiczne albo się na to przestawimy, albo będziemy o tym myśleć, albo nas nie będzie?
Tak, znaczy wiadomo, możemy myśleć katastroficznie i uważać, że świat się skończy. Wiadomo, nas to i tak nie będzie dotyczyło. To, że my będziemy teraz eksploatowali i tym wirem konsumpcjonizmu, że się tak wyrażę, podążali i będziemy brnęli w to i brnęli, jakby nasze pokolenie, jakkolwiek to nie zabrzmi, przeżyje. Tylko że Problem będzie dotyczył pokolenia kolejnego i kolejnego. My możemy być egoistami, możemy. Możemy, mamy taką możliwość być egoistami i robić co tylko chcemy, tylko że co później będzie po nas.
Trzeba myśleć o konsekwencjach.
Tak.
O tym kolejnym pokoleniu też chciałem z Tobą porozmawiać na zakończenie naszego spotkania. Chodzi o relacje z dziećmi. Chodzi o to, że no, otaczają Cię w klubach Wolna Strefa młodzi czy bardzo młodzi ludzie. Wiesz, nie każdy ma ten dar, nie każdemu też to pasuje. Niektórzy muszą się do tego trochę zmuszać. Mam wrażenie, że tobie przychodzi dosyć naturalnie. Jakie są te relacje z klubowiczami?
Jeśli mówimy o pracy mojej jako edukatora, to jestem tutaj, można powiedzieć, dość świeży, stąd pracuję dopiero trzeci, no czwarty rok teraz już będzie leciał jako edukator, ale na przestrzeni tych 4 lat widzę postępującą zmianę. Jest nadzieja, dlatego że tak jak te 4 lata temu zaczynałem, pierwsze podrygi miałem, to dzieciaki, gdy miałem z nimi pierwszą styczność, one nie wiedziały nic. A w momencie, w którym ja teraz trafiam do jakiejś nowej grupy młodzieży, czy nawet jak przyszedłem pierwszy raz do klubów, zadając pytania, ja już od razu słyszałem odpowiedź. To nie było zastanawianie się, czy ktoś powie dobrze, czy źle. Dzieciaki mają już wiedzę i to jest niesamowite. One są dobrym motorem napędowym do działania dla swoich rodziców i one mogą wywierać na nich presję. Jeśli mówimy o podejmowaniu decyzji takich nawet codziennych właśnie. I to jest świetna sprawa, bo ja widzę, jak temat edukacji ekologicznej i tej świadomości ekologicznej, jak on rośnie i jak z roku na rok coraz więcej osób o tym mówi i coraz więcej osób to docenia i szanuje i w myśl tej świadomości ekologicznej postępuje. I właśnie te dzieciaki, o których mówię, są na to doskonałym przykładem. Ja mówiąc o bateriach, czy mówiąc o elektrycznych śmieciach, czy pokazując, jak wygląda czerwony pojemnik, ja słyszałem od razu hasła, ale on stoi u mnie na osiedlu, ale ja tam już z niego korzystam. Że a to ja wiem, bo ja już tam kilka razy wynosiłem. I jak ja serce rośnie, po prostu serce rośnie, gdy słyszę takie hasła. Powiedziałbym, że w niektórych miejscach moja edukacja jest niepotrzebna, ale nie, <laughs> w innych nadal. Są przestrzenie, gdzie jeszcze jest dużo pracy do włożenia, ale na szczęście tutaj, w naszej okolicy i zwłaszcza w klubach Wolna Strefa, bo to zauważyłem, Już ta edukacja jest wdrożona, już dzieci wiedzą, czy to za pomocą edukatorów i wychowawców, czy swoich rodziców.
Jeżeli młodzież jest przyszłością, to znaczy, że mamy tą przyszłość i ta przyszłość programuje też teraźniejszość, tak?
No, tutaj piękne, piękne porównanie, można tak powiedzieć. To jest takie samo napędzające się koło. Jak dzieciaki są przyszłością, a one tą przyszłość wiedzą, że musi być taka, jaka musi być, to automatycznie mają wpływ na właśnie teraźniejszość, żeby ta przyszłość nastąpiła taka, jaką oni sobie, jaką sobie wymarzyli i jaką by chcieli, w jakiej chcieliby żyć później.
Bardzo dziękuję Ci za dzisiejsze spotkanie. Mam nadzieję, że wynieśliście dużo z tej rozmowy i mam nadzieję, że zainteresowanie ekologią będzie jeszcze większe w klubach Wolna Strefa. Naszym gościem był dziś Daniel. Dziękuję Ci bardzo.
Dziękuję.
Mam na imię Karol i jestem z Wolnej Strefy na ulicy Jeziorańskiego. I moją ulubioną pasją jest geografia. Pasję do geografii miałem od małego, nawet naprawdę małego, ponieważ nawet w wieku 2,5 lat znałem większość flag świata, co jest naprawdę szokujące jak na dziecko w takim wieku. I od tego momentu naprawdę poczułem, że geografia to będzie to. Szybko poznawałem dużo o różnych państwach świata, o ich kulturach, stolice, flagi i inne takie podobne. Poszedłem do szkoły, wiadomo, jak każdy inny uczeń. I w tej szkole zacząłem brać udział w różnej maści konkursach geograficznych. <laughs> Na przykład w konkursie kuratoryjnym z geografii, do którego dwa razy mi się udało dostać do drugiego etapu. Też grywam w różne gry związane z geografią, z której mam jednego takiego sporego faworyta. Jest to gra GeoGuessr, która polega na tym, że gracz ma wskazane miejsce na świecie i jego zadaniem jest odgadnąć to miejsce. Przez ostatnie kilka lat stawałem się coraz lepszy w tą grę. Mogę teraz komfortowo powiedzieć, że jestem w top chyba 100 tysięcy graczy na świecie, co jest naprawdę szanującym się wynikiem. Geografia nie gryzie, może być twoją pasją, tak jak moją.
Super.